W dwa tysiące szóstym roku Henrik Andersson był studentem ostatniego roku projektowania przemysłowego na Uniwersytecie w Lund. Nie był jeszcze dyplomowanym projektantem, ale myślał jak projektant i w każdym przedmiocie widział potencjał, żeby zaprojektować go lepiej. Henrik był człowiekiem outdooru i chociaż jego największą pasją był surfing, to oczywiście spędzał wiele dni na wędrówkach po lesie. W Skandynawii o to nie trudno, tam wystarczy wyjść za próg domu i można dziesiątki albo setki kilometrów wędrować przez puszczę. Ówczesny sprzęt outdoorowy nie spełniał jego oczekiwań, nie mógł na przykład znaleźć idealnego plecaka. Te, które były dostępne na rynku, uważał za niewystarczająco funkcjonalne i równocześnie przeprojektowane. A ponieważ właśnie kończył studia i z tym wiązało się przedstawienie projektu dyplomowego, to postanowił, że tym projektem będzie plecak. Żeby to się udało, potrzebował pomocy kogoś z branży, więc ze swoimi pierwszymi rysunkami poszedł do firmy Fjällräven. Kilka miesięcy później plecak powstał, Henrik skończył studia, a jego projekt był tak dobry, że szefostwo marki zaproponowało mu pracę i przekształcenie tego projektu w pełnoprawny produkt. I niedługo później w ofercie szwedzkiej marki pojawił się model Kajka. Po szesnastu latach od premiery jest jednym z bestsellerów Fjällrävena. Wyprodukowali go ponad dwieście tysięcy sztuk. A jak potoczyły się losy tego młodego projektanta? Henrik Andersson dalej surfuje i jest dyrektorem kreatywnym marki Fjällräven. Pierwsza wersja Kajka miała czterdzieści litrów pojemności. Z czasem pojawiły się kolejne, mniejsze i większe. To jest jeden z modeli, które do rodziny Kajka dołączyły niedawno. Ma osiemdziesiąt pięć litrów pojemności. I chociaż od tej pierwszej wersji dzieli go kilkanaście lat, to ten plecak też został zaprojektowany przez Henrika Anderssona. Jest zresztą w nim pewien szczegół, który jest jego podpisem albo znakiem firmowym, ale o tym za chwilę. Zanim zacznę Wam pokazywać wszystkie szczegóły tego plecaka, chcę powiedzieć o jednej rzeczy. O tym, jak wygląda i dlaczego tak wygląda. Nawet jeśli nie interesujecie się designem albo historią designu jakoś specjalnie, to na pewno słyszeliście o skandynawskim stylu projektowania. W największym nomen omen uproszczeniu chodzi w nim o to, że forma wynika z funkcji. To, jak wygląda dany przedmiot, jest wynikiem wyłącznie tego, jaką ma spełniać rolę. Jest pozbawiony wszystkich elementów, które w sensie funkcjonalnym nic nie wnoszą. W tym plecaku jest tylko jeden element, który można by usunąć, nie pozbawiając go funkcjonalności. Ten skórzany emblemat z liskiem. Wszystko inne, począwszy od materiału, jego kolorów, kształtów, aż po najdrobniejszy ścieg, zostało zaprojektowane. Każdy drobiazg pełni jakąś funkcję, nic nie jest wyłącznie ozdobnikiem. Kajka wygląda odrobinę retro.
Można by powiedzieć vintage'owo. I to też nie jest przypadkowe. Jednym z ważnych elementów filozofii projektowania Fjällräven jest to, jak produkty będą się starzeć. Wypuszczając na rynek nowy model plecaka albo kurtki, myślą o tym, jak ten model będzie wyglądał za pięć, dziesięć czy piętnaście lat. Nie znajdziecie w ich katalogu modnych kolorów, bo te modne kolory za kilka lat będą zupełnie niemodne. Nie rzucają się łapczywie na każdą nowinkę, bo wiedzą, że wiele z nich popadnie za kilka lat najzupełniej słusznie w zapomnienie. I właśnie z tego specyficznego podejścia biorą się takie projekty jak Kajka albo inny, najsłynniejszy chyba na świecie plecak Kånken, czy kultowa kurtka Greenland, które mimo upływu czasu, a w przypadku Kånkena albo Greenland to jest kilkadziesiąt lat, w ogóle się nie starzeją. Kajka jest modelem, w którym wiele rozwiązań wprowadzono po raz pierwszy w historii marki. To był na przykład pierwszy ich plecak z odpinaną klapą. W tym modelu klapa oczywiście też jest odpinana, ma gumkę do troczenia i dwie kieszenie na wierzchu. Trzecią kieszeń ma od spodu, z zamkiem umieszczonym oczywiście tak, żeby po otwarciu klapy nic z tej kieszeni się nie wysypało, ale postanowiono pójść o krok dalej. Na pasach naramiennych doszyto dodatkowe klamry i tą klapę można do nich z przodu zapiąć. Mało tego, jest wyposażona w pasek, który umożliwia noszenie jej jak nerki, a przednie i tylne klamry pasują do siebie, więc jeżeli używacie jej jako nerki, to wystarczy je spiąć razem, żeby nie dyndały smętnie, ale można ich też użyć do tego, żeby tą klapę zawiesić na przykład na kierownicy roweru. Na bokach Kajka ma dwie ogromne kieszenie z zamkami, które otwierają się niemal do samego dołu tych kieszeni i mają dwa suwaki. Główna komora jest podzielona na dwie części. Do tej większej, górnej, dostęp mamy od góry. Na wierzchu jest chyba najdłuższy, jaki w życiu widziałem, trok i potężny komin z dwoma ściągaczami. Taki komin zwykle szyje się z cieńszego materiału niż reszta plecaka. W tym wypadku ten materiał też jest inny, ale znów dobrze to przemyślano. W Kajka ten komin jest uszyty z gumowanej, nieprzemakalnej tkaniny. Zatem jeśli zdejmiecie klapę, wystarczy go zacisnąć, zrolować i do środka od góry nie dostanie się woda. Przy tej wielkości plecaku dostęp od góry może być niewystarczający. Jest na tyle wysoki, że nawet jeśli nie rozwiniecie komina, to sięgnięcie tutaj do dołu byłoby problematyczne. I Kajka była pierwszym plecakiem Fjällräven, w którym zastosowano otwieraną przednią klapę, a od wewnątrz dodano kolejną poręczną, siateczkową kieszonkę na drobiazgi. To jest plecak trekkingowy albo hikingowy, ale dodano do niego rozwiązania wykorzystywane w plecakach na przykład wspinaczkowych. Na klapie z przodu umieszczono dwa rzędy daisy chain, dodatkowe pętelki, do których można coś zamocować i po obu stronach pętle i rzepy do mocowania kijków trekkingowych albo czekana. I oczywiście te elementy z rzepami można usunąć albo zapiąć w innym miejscu. Mówiłem Wam, że człowiek, który zaprojektował Kajka, Henrik Andersson, jest surferem i że w tym plecaku jest jeden szczegół, który jest jego, nazwijmy to, znakiem firmowym. Surfer po wyjściu na brzeg jest mokry, a wkładanie mokrej pianki czy ubrań do plecaka to nie jest najlepszy pomysł. Można oczywiście nosić ze sobą foliowy worek albo drybaga na mokre ubrania, ale po co komplikować sobie życie, skoro sam plecak mógłby spełniać taką rolę? Ta dolna część plecaka, oddzielona od górnej, zapinaną na oczywiście dwustronny zamek przegrodą, jest wyłożona nieprzemakalnym materiałem. I można do niej bezpiecznie włożyć wszystko, co jest mokre albo wilgotne, nie bojąc się o całą resztę rzeczy w plecaku. Nie wiem, czy zastanawialiście się kiedyś nad tym, dlaczego większość marek produkujących plecaki nie oferuje modeli o pojemności większej niż siedemdziesiąt albo siedemdziesiąt pięć litrów. Wystarczy przecież wziąć na przykład sześćdziesięciolitrowy plecak, odrobinę go poszerzyć, odrobinę go podwyższyć i już mamy większą pojemność. I rzeczywiście zaprojektowanie komory i kieszeni, w których pomieści się osiemdziesiąt czy sto litrów, to nie jest żaden problem. Problem leży zupełnie gdzie indziej. Większy plecak to jest większy ciężar. Taki osiemdziesięciopięciolitrowy wypakowany po brzegi plecak może z powodzeniem ważyć dwadzieścia pięć, trzydzieści albo i więcej kilogramów. I żeby ten ciężar bezpiecznie i komfortowo przenieść, potrzebny jest odpowiedni system nośny, a to już nie jest takie łatwe. Pierwsza rzecz, która rzuca się w oczy, kiedy spojrzy się na plecak z tej strony, to są te dwie listewki z brzozowej sklejki pełniące rolę ramy. Ale to nie są zwykłe listewki ze zwykłej sklejki. To brzozowe drewno pochodzi oczywiście z lokalnych, certyfikowanych upraw. Klej użyty do zrobienia tej sklejki jest naturalny, nie ma w nim żadnych toksycznych chemikaliów i nie jest lakierowana, tylko olejowana olejem lnianym. Oczywiście te listewki można wyjąć. Pasy naramienne są wyjątkowo mięsiste i nie są przyszyte do tej tylnej części plecaka. Są zamocowane na taśmach, więc łatwo układają się tak wąsko albo tak szeroko, jak jest Wam to potrzebne. Kajka oczywiście ma regulację rozmiaru systemu nośnego, czyli miejsce górnego mocowania pasów naramiennych i tą poduszkę na wysokości łopatek można przesunąć. Nie znam plecaka, który miałby większy zakres tej regulacji niż Kajka. To jest zwykle około dziesięć centymetrów. W Kajka to jest ponad dwadzieścia centymetrów. Na dole jest ogromna poduszka na wysokości lędźwi i to, co w plecaku jest najważniejsze, czyli pas biodrowy. Gruby, masywny, z kieszonkami na obu płetwach i oczywiście z regulacją. Ja włożyłem dzisiaj do tego plecaka dobrze ponad dwadzieścia kilogramów i chociaż nie przeszedłem jakiegoś znaczącego dystansu, raptem parę kilometrów, to mogę powiedzieć, że jest bardzo wygodnie. Oczywiście ten system nośny nie sprawia, że ciężar jest mniejszy. Czułem cały czas, że niosę niemało, ale byłem w stanie wyregulować wszystko tak, żeby nic mnie nie gniotło, nic mnie nie uwierało i żeby tą niemałą jednak wagę nieść naprawdę komfortowo.
osiemdziesiąt pięć litrów to jest, umówmy się, na wędrówki w polskich górach od schroniska do schroniska pewnie za dużo. Ale jeśli wybieracie się na dłuższy trekking w miejscu, gdzie nie ma schronisk, cywilizacji i trzeba być zupełnie niezależnym, trzeba zabrać ze sobą sprzęt biwakowy, ubrania, jedzenie, to może okazać się, że taki osiemdziesięciopięciolitrowy plecak będzie w sam raz. Zresztą jeśli by te osiemdziesiąt pięć litrów okazało się za małą pojemnością, to jest jeszcze Kajka w wersji stulitrowej. Nie jestem specjalnym zwolennikiem poglądu, że coś, co jest popularne, jest automatycznie dobre. Powiedziałbym nawet więcej, zwykle jest dokładnie odwrotnie. Jednak w przypadku sprzętu outdoorowego popularność musi oznaczać, że ten sprzęt jest po prostu dobry. Gdyby to nie był trwały i dobrze zaprojektowany plecak, to pewnie zniknąłby z oferty Fjällräven po roku, może dwóch latach. Tymczasem robią go już od szesnastu lat, co jakiś czas wprowadzają nowe wersje i ta nieprawdopodobna liczba, ponad dwieście tysięcy ludzi, którzy z Kajką chodzą gdzieś po świecie, jest dla mnie wystarczającą rekomendacją. A jeśli dodać do tego, musicie przyznać, inspirującą historię jego powstania, to będzie jasne, że Kajka ma zadatki na to, żeby stać się ikoną outdooru.